Żegnamy. Żegnamy Dingboche. Żegnamy Ama Dablam i witamy nowe przygody. No teraz będziemy sobie szli taką alejką lightową, a tu z prawej strony widzicie nasze wczorajsze Nemezis, czyli 5100. What's the name again?
Nagarjuna.
Nagarjun.
Dada.
Da.
Dada. Dada means hill.
A, Nagarjun Dara. Nagarjun Dara. 5100. Tu widzicie taka piękna alejka wzdłuż Himalajów u podnóży i takie widoki wokół nas. Niesamowita sprawa. Ale ruch w powietrzu dzisiaj po prostu niesamowity. Jeden za drugim helikoptery latają nam nad głowami. Tu jest blisko też lądowisko. Gęsto, gęsto helikopterów tutaj. No i tyle chciałem wam powiedzieć. A tu przed nami gołoborza jak na Łysej Górze. Po co w Himalaje jeździć, jak można w Świętokrzyskie?